W dniu dzisiejszym gmina Tarnawatka jest gospodarzem kolejnej edycji dożynek powiatowych właśnie w gminie Tarnawatka.
Dożynki powiatowe są piękną inicjatywą, która co roku jest realizowana przez Starostwo Powiatowe w Tomaszowie Lubelskim. Tego roku jest troszeczkę zmieniona inicjatywa, jest zmieniona forma, ale ona jest również bardzo piękna, ponieważ część uroczystości jest poprowadzona w hali, ale myślę, że również ci, którzy chcieli uczestniczyć w tej uroczystości i w występach zarówno chóru Tarnawox, jak i zespołu pieśni i tańca z Hrubieszowa, mogli skorzystać z tego. Bardzo dobrze, że zostało to wszystko nagłośnione również na placu, ponieważ my, którzy tutaj siedzieliśmy czy byliśmy w namiotach, mogliśmy również skorzystać z tego wspaniałego repertuaru, które zostało wykonywane tam. Bardzo ogromne podziękowania dzięki dla organizatorów, dla starosty Tomaszowskiego, dla pana wójta, że zostało zorganizowane to u nas. I myślimy, że tego typu inicjatywy są konieczne, ale potrzebne do realizowania na terenie naszej gminy, ponieważ one skupiają nasze regionalne koła gospodyń wiejskich, pozwalają na integrację kół gospodyń wiejskich, co jest bardzo ważne w rozwoju naszej gminy.
W dniu dzisiejszym odbyły się dożynki powiatowe w gminie Tarnawatka. Jesteśmy w tej chwili właśnie, te dożynki się kończą. Bardzo się cieszę liczną obecnością mieszkańców gminy Tarnawatka i całego powiatu tomaszowskiego. Myślę, że impreza bardzo udana. Zaszczyciło nas wielu znakomitych osób, między innymi wicepremier Jacek Sasin, poseł Tomasz Zieliński, był także pan poseł Sławomir Zawiślak i senator Jerzy Chróścikowski. Swoje listy skierowali też do rolników naszego powiatu wojewoda lubelski Przemysław Czarnek poprzez osobę Jakuba Kopra i pan marszałek Jarosław Stawiarski poprzez też pracownika Urzędu Marszałkowskiego. Także z tego miejsca bardzo się cieszę tą liczną obecnością i chciałem podziękować przede wszystkim wszystkim tym ludziom, którzy się przyczynili do tak wspaniałej organizacji.
Dzięki Bogu nam dopisało i słońce, i pogoda. Każde koło przedstawiło to, co ma najlepsze. Ze swojej również w dzisiejszych dożynkach przedstawiło się koło z Wieprzowa Ordynackiego, które jest po raz pierwszy. Również wystawiło po raz pierwszy swój wieniec. Panie w pięknych strojach. Okazało się, że można, tylko trzeba chcieć. Jesteśmy jednym chyba z młodszych kół gospodyń wiejskich, które powstało w gminie Tarnawatka, ale myślę, że będziemy zawsze teraz już funkcjonować w całym tym zestawie kół gospodyń wiejskich z gminy Tarnawatka i jeżeli będziemy mogli, też będziemy reprezentować nasz powiat gdzieś tam poza jego granicami. Wielki szacunek dla wszystkich kół gospodyń wiejskich, dla pana wójta i dla starosty za to, że umieli tak przygotować w piękny sposób dożynki powiatowe.
Przekrój kół gospodyń wiejskich, przekrój wieńców, przekrój gmin, które prezentowały swoje też wieńce dożynkowe, jest naprawdę wspaniały, bardzo duży poziom wykonania wieńców, dlatego myślimy, że co roku jest to podwyższany poziom i te osoby, te wieńce, które pojadą na dożynki wojewódzkie, na pewno będą miały udział w tych czołowych lokatach gdzieś na dożynkach wojewódzkich.
Wieńców było na dożynkach 22 z terenu powiatu, 10 z terenu gminy Tarnawatka. Były naprawdę bardzo wspaniałe. Są bardzo wspaniałe. Tutaj wielki szacunek dla osób, które przygotowywały te wieńce. Trud rolnictwa i jeszcze ten trud w uwiciu tych wieńców to naprawdę wspaniała praca.
Podstawą przygotowania wieńca jest stelaż, natomiast później zebrane są zboża, kłosy i przygotowujemy kwiaty suszone i ozdabiamy to wszystko razem, wszystkie koła, wszystkie dziewczyny w kole i staramy się, co by wyszło jak najlepiej.
2019 rok w gminie Tarnawatka pod względem zbiorów w czasie żniw jest, mogę powiedzieć, w średniej jakości, gdyż części delikatnie dotknęła nas susza, chociaż ślady to są niewielkie. Oby w przyszłości gorzej nie było, bo to jest bardzo ważne dla naszych rolników. Z tego tytułu właśnie ogrom gospodarstw się utrzymuje, czyli ze zbóż, z roślin okopowych. Rośliny okopowe w tej chwili jeszcze są w okresie wegetacji, rokują bardzo dobry plon, ale wszystkie te jakieś drobne, że tak powiem, uszczerbki w dochodach przy zbożach, mam nadzieję, że właśnie okopowe wyrównają. Także mogę powiedzieć, że rok 2019 w rolnictwie jak na tą chwilę jest udany.